Wyposażenie pracowni elektrycznej umożliwia kształcenie we wszystkich trzech kwalifikacjach w zawodzie technik elektryk. Film przedstawia realizację zadania praktycznego w ramach kwalifikacji E siedem montaż maszyn i urządzeń elektrycznych. Na stanowisku numer jeden przedstawione jest przygotowanie do montażu układu sterowania stycznikowo-przekaźnikowego. Słuchacze zamontowali na szynie D I N listwy zaciskowe, przygotowali też wszystkie elementy, które wynikają ze schematu ideowego układu. Znajdują się tam trzy styczniki. Stycznik numer jeden, który posiada trzy pary styków, y, N O. Stycznik numer dwa, pięciostykowy, o trzech stykach N O i dwóch stykach N C. Stycznik numer trzy o trzech stykach N O. Dodatkowo wyposażyli stanowisko dwa przekaźniki czasowe o dwóch stykach, jeden N O, drugi N C. Na stanowisku znajdują się też dwie lampki kontrolne pracujące na napięcie dwieście trzydzieści woltów. Dwa przyciski sterownicze, jeden przycisk typu zwiernego, monostabilny i drugi przycisk typu rozwiernego, bistabilny oraz zabezpieczenie układu w postaci bezpiecznika B sześć.